Witam w kolejnym odcinku z Yes Your Grace, bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Tutaj oczywiście, yy, tak, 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 no to tutaj czytaliśmy, oczywiście generał, yy, armia, no tutaj niestety jedyne, jedyne co to w sumie karnawał byśmy mogli, ale no na razie chyba, od, chociaż póki nas stać byśmy mogli zrobić to, ale nie, na razie odpuszczę. Nie wiem, co będzie w tym tygodniu, jeśli nic nie będzie, szybko rozegramy, to pewnie kupię ten karnawał, no na resztę nas niestety nie stać, więc y, lecimy. Gra w tydzień jedenasty. Lurs, Pietro, Tedani, Asalia, Wieśniak. Zobaczmy. Lurs. Nie mam pojęcia, kto to jest. A. Okej, to Lurs jest od tego... Okej, okej, okej. No to tak. Yy, słyszałem o przyprawach.
Elbow.
Ale to jest od tego lorda innego, który właśnie ma problemy z nim. Słyszałem, że przestałeś dostarczać brance pewne zasoby.
Boy.
Przyprawy, jak sądzę.
Oi.
Tak, podejrzewałem, że rozmawiałeś z Ettonem.
Oh,
Handluję moimi przyprawami z Pracis, by zdobyć dotyk szczęścia.
da.
Niektórzy nazywają to Dipu Dapu.
Da.
Dipu, Dibu Dabu. Ale najbardziej znany jest pod nazwą Pył Wyroczni.
What daddy?
Słyszałem o Radowi. Mogę pomóc, jeśli w zamian ty pomożesz mnie. Hmm. Co to jest pył wyroczni?
Boy, Hey, that water.
Ma oczywiście zastosowanie lecznicze, ale także rekreacyjne. Silnie uzależnia.
I down.
Jest to szczególnie popularne wśród księży i tym podobnych.
Hard away.
Coś tam związanego z duchowym oświeceniem.
About he.
Ten interes dostarcza dużo złota, ale w ostatecznym rozrachunku ceną jest ludzkie życie.
Oh, that one.
Nie chcę brać w tym udziału, szkoda tylko, że tracę kupców. Okej, Pracis.
Oi, oi.
To daleko.
Oi.
Serio to tyle?
Da, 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 oh, oi, oh, da,
Dość już słyszałem. Wasza wysokość, nalegam, abyś pomógł mi ukro- ukrócić plany Ettona, nie kupuj żadnego pyłu wyroczni.
about he.
A jeśli usłyszysz o kimś, kto próbuje sprzedać pył, nie wahaj się wtrącić go do lochu.
Hell,
Jeśli wydarzy się coś podejrzanego, upewnij się, że dowiem się o tym pierwszy.
what daddy?
Jeśli postąpisz właściwie, wiedz, że moja armia stanie u twojego boku, gdy rozpocznie się wojna.
Da,
Do dwustu żołnierzy mogę również wspomóc sześcioma zapasowami.
hey, that water.
Słyszałem, że Otton sprzedaje pył niedaleko wsi Kaski. Pierwszym krokiem we właściwym kierunku byłoby zatrzymanie dostaw. Eee... Kurde, nie wiem, co zrobić trochę. No bo Ettona znamy trochę dłużej. To jedna sprawa. Druga też jest to, że no też bez sensu, nie wiemy do końca, o co chodzi. Z jego tutaj, mm, z tego, co on nam powiedział, wychodzi na to, że to jest jakiś narkotyk po prostu. No ale w sumie nie wiemy, nie? No bo też pytanie, czy mamy, powinniśmy mu zaufać. Mm.
Kurde, nie wiem. No ale pył wyrotu, tak brzmi właśnie. Porozmawiałbym z tym Etonem, ale nie, nie mam zasobów na to, nie? No bo generał. Ja nie wiem, czy to, jak teraz ten, ja bym wysłał go. Sprawdził. Albo, ale nie, dobra. Porozmawiam z Etonem najpierw.
Oh yeah. Oh.
Tylko nie pozwól, by ten bufon wszedł ci na głowę, wasza wysokość. Eee, mam ten zwierzący ząb.
Ba do Um down.
Wygląda na zdrowe zwierzę bez dziur i odprysków.
Hi down.
Nie jestem pewien, od jakiego zwierzęcia może pochodzić. Nie jestem ekspertem w temacie bestii. Okej. Nasz postęp. Yy... Sprzedaż pyłu w kaskach.
Hey.
Okej.
Hi down.
Okej.
Um ba da he.
Podejrzewam, daj mi znać jako pierwszemu. Okej, to wszystko.
E. Oh, I.
Jak sobie życzysz, wasza wysokość Audrey?
Why? You ba ba.
Mm.
I oh I.
Yy, Etona znajdziecie, no tak, dobra, no to jest po prostu właśnie wszystko.
Why? Oh.
Na razie nie wysyłam, ale no pewnie zaprosimy Etona. Szkoda, bo zasadniczo chciałem no i innych troszkę, nie? Tam jakieś losowo na przykład y, Lenę, trzysta, trzysta woja, nie? trzysta woja. Mm, albo Noaksy. Mm, no ale Bojowana, bo złoto. No ale trudno, nie? On ma też złoto, kurde. To jest najgorsze. No, no nie, polecimy z tym Etonem i... Bo jak Lur są dwa dwieście złota, to by było fajnie. Pietro?
Amazon.
Znaczy dwieście ludzi. Mm, przepraszam za to, co powiedziałem ostatnim razem. Wasza wysokość, czasem nie potrafię jasno myśleć.
Akina pa.
Chodzi o to, że ktoś mnie ściga.
Ezebano.
Ale jak mogę dowiedzieć się, kto to jest? Nie mam pojęcia.
Sina pre.
Jeśli powiem komukolwiek, kogo znam, to będę wiedzieć, a to jest gorsze, prawda? Jak mogę ci pomóc?
Uba taibo.
Jeśli nie chcesz mi dokładnie powiedzieć, co się dzieje.
Prepetine.
Wasza wysokość, nie rozumiecie.
Tabo.
Powiedz mi, co zrobiłeś, że ktoś chce cię dopaść.
No pofina pe.
Ja tylko widziałem człowieka i nie to, to nie, to nie wiem.
Baba mama.
Nie mogę ci powiedzieć, wasza wysokość.
Asina ma.
Co jeśli ta osoba słucha? Uwięzić go? Znaczy, kurde... No w sumie. Nie będzie tam latał bez sensu. No to też jest bez sensu.
Uba.
Co chwilę by nam, nam przychodzi...
Wiedziałem, wiedziałem, że to ty.
Kuwa Wada bayo.
Uspokój się, wszystko będzie dobrze. Strażnik przy wyjściu się tobą za- przy, zaopiekuje, przyjdę, przyjdę do ciebie później. Tak będzie lepiej. Pogadamy może w sp- spokoju i tyle. Bo on tak tej we w tak naprawdę. O, przeklikałem. Nie słyszę tego, że Lorsulia już wyjechała. Wyglądała bardzo ładnie w swojej sukience. Wyglądałaby pięknie w każdej sukience. Już za nią tęsknię, ojcze. Czy jak będę brać ślub, mogę założyć tą samą sukienkę?
Daboe.
Oczywiście, że możesz, Cydani. Matka powiedziała, że Lorsulia wysłała list i że wszystko w porządku. Odpisałeś jej już? Że zapytałeś o Dustiego?
Babo.
Nie, nie, nie pytałem jej jeszcze o Dustiego. Czy mógłbyś proszę zapytać Lorsulię o kota, ojcze? Gdzie śpi, co je, czy on w ogóle żyje? Eee, nic nie mogę obiecać.
Daboa.
Spróbuję zapytać Cydani. Proszę, wasza wysokość. Ale to jest też, nie? Jak takie jakieś głupotki, to y, tato, tato, a jeśli, jak chce faktycznie coś, to nagle wasza wysokość oficjalnie. No. Ojcze, obiecałeś poćwiczyć ze mną walkę na miecze, pamiętasz? Może pomoglibyśmy później trochę poćwiczyć. Proszę.
Kaboe.
Oczywiście, przyjdę do ogrodów, jak tylko tu skończę. Okej. Wieśniak. No tak nie za bardzo na wieśniaka wygląda.
Toy boy.
Ludzie z potworami na sztandarach splądrowali naszą wioskę. O Jezu. Podpalili naszą stodołę. Po chwili płomienie rozprzestrzeniły się na inne budynki.
Ukaboe.
Wioska wciąż płonie. Straciliśmy już większość naszych zapasów.
Pupatoy.
Proszę nam pomoc. Eee, ja nie mogę. Ja chciałem generała wysłać w las. Dobra, daję im czternaście zapasów.
Wada daboa.
Dużo. Ale trudno. Wasza wysokość to bardzo łaskawe. Jestem pewien, że wasze dobre uczynki rozniosą się szeroko. Możliwe, że ja lecę w upadek, nie? Możliwe, że tak jest. Że... Że umrę. W skrócie. Ale... No szczerze, no nie wiem, trochę tak ciężko się na ślepo w gra. Myślę, że overallowo nie wychodzę najgorzej, chociaż kto wie. Ym, dobra, Pietro. Ym, wasza wysokość, tutaj jest bezpieczniej.
Amino.
Nie muszę się martwić, że ktoś mnie dorwie.
Tikentopo.
Mam tutaj mojego przyjaciela i nikt nie może wejść do środka. Żałuję, że wcześniej nie poprosiłem, żebyście mnie uwięzili, wasza wysokość.
Kuiwaya.
Cieszę, cieszę się, że czujesz się bezpieczniej.
Yaboa.
Masz rację. Nikt tu nie przyjdzie po ciebie.
Embringama.
Jestem wam winien moje życie, wasza wysokość.
Break
Daję wam moją armię. Nie będę ich potrzebować, po prostu zostanę.
Doi.
O! Masz armię?
Amazon.
Tak, wiem, ale nie mogę mi powiedzieć, co się dzieje. To mógł być jeden z nich.
Kaboa.
No tak, oczywiście.
Iwai.
Możesz tu zostać tak długo, jak, jak chcesz, Pietro.
Obawa.
Poinformuj strażnika, jeśli będziesz czegoś potrzebować. Dziękuję, wasza wysokość. Czterech. O, no dobra, no. <laughs> Zawsze coś.
Boiwa. Sinopa pre.
Mm, szans, ale prędkość jest. Nie ma gdzie uciec. Dobra. Mm, chwila.
Dobra, Asalia.
Wana.
Tak, ojcze. Jak tam twoja praktyka?
Oi.
Gotowa?
Ah.
To było dobre.
Tuna.
Wiem.
Da.
Au. Za wolno.
Estuvo.
Słyszałeś o Cedani?
U.
Co się stało?
Pe au apata.
Powiedziałem jej, że powinna znaleźć zwierzaka, który faktycznie może coś zrobić oprócz bycia obrzydliwym.
Una sta.
Od tego czasu zostawia przynętę w ogrodach.
Ustalava.
Nic się nie pokazywało, więc wziąłem jednego z wypchanych skunk... O nie, skunksów z korytarza i położyłem go za krzakiem.
Ohalaka.
Wieczorem powiedziałem jej, że coś się, coś złapało jej przynętę.
Kunabo.
Kiedy zobaczyła ogromnego skunksa niemal tak dużego jak ona, spanikowała.
Inala.
Chwyciła mój miecz, ledwie mogła go podnieść. To było przezabawne. Ciągle uderzała biednego skunksa, ale ten ani drgnął.
Toi.
Biedna Cedani.
Koi.
Nie skrzywdziłaby zwierzęcia. Matka słyszała jej krzyki. Przyszła i wszystko zepsuła.
Elake.
Cedani się popłakała, gdy dowiedziała się, że był wypchany.
Oh.
Asalia.
Inu.
No weź ojcze, musisz przyznać, że to zabawne. Trochę tak.
<laughs>
Nie wiesz, zaatakowała skunksa.
Dabuya.
Myślisz, że potrafi walczyć, ponieważ wciąż widzi, jak biegasz wszędzie z mieczem.
Wakalala.
Wiem, ciągle mnie męczy, żebym z nią walczyła.
We bye.
Kończymy na dzisiaj. Lepiej sprawdzę, jak się ma Cedani. Okej, czyli do Cedani też idziemy. Mm, królewska... Nie, nie królewska sypialnia. Wróć. Izba rady.
Upa.
Wasza wysokość. Chcesz porozmawiać o skunksie?
Oya.
Asalia powiedziała mi, co się stało. Cóż, po prostu się przestraszyłam i nie wiedziałam, co zrobić.
Itape. Itola.
Na zewnątrz było ciemno, a jego oczy błyszczały. Martwiłam się, że będziesz na mnie zły, bo, spra bo sprowadzam potwory do zamku.
Ishibubu.
Więc po prostu wzięłam miecz Asali i... Przepraszam, że zrujnowałam twoje wypchane zwierzę, ojcze.
Doini.
Mam nadzieję, że mi wybaczysz. No, oczywiście, że wybaczam.
Dabuwada.
To był stary, wypchany skunks. I tak zamierzałem się go pozbyć.
Ibawa.
Byłaś bardzo odważna, ale nie powinnaś więcej biegać po zamku z mieczem, dobrze? Dobrze, nie będę. No i git.
Ka.
Teraz tak.
Kuyoya.
Mm. Chyba wszystko. Chciałbym tylko jeszcze tak i... Wyślę go w las. Generała, tak. Chciałbym troszkę go ekspedycję jakieś tam. No i tak, et... a jeszcze Etton, tak? Etton. Coś jeszcze? Generał nie, gołąb nie. Mm.
Tu nic nie ma. No chyba kończymy ten dzień. Znaczy tydzień. No i robi się problem. sześć golda. Teraz generalnie nie opłacę. I następny opłacę. Tak? Nie wiem. trzydzieści dwa. A... Kurde, najgorsze jest to, że fajnie by było pole treningowe, nie? Mega fajnie by było pole treningowe. Albo generała na wojnę, na walkę mieć. Ja nie wiem, kiedy będzie walka, to jest najgorsze, bo nie wiem tak naprawdę co, kiedy płacić. Ale trudno. Mm. Czy chcę mieć generała w tym tygodniu? No nie, trosz, troszkę trzeba na bilans na plus wejść. Troszkę na plus. Lecimy kolejny. Grewno, tydzień dwunasty.
Obai.
Andry.
Boy. Yaboa.
Hmm.
Ibaoa. Ubao.
Powinien się zaprosić przysłać lordów.
Oya oya.
Kto wie, może uda nam się czegoś do nich.
Iwawa.
Tylko że oni nie zawsze mówią prawdę.
Eya obayawa.
Jeśli zapraszamy, powinniśmy również próbować zawrzeć sojusze. Okej. Generał.
My ibo.
Wasza wysokość wpadłem na niewielki obóz bandytów.
Hey, what?
Trzymali kupca w niewoli. Pomogłem mu, w zamian dał mi to złoto. Tak! Tak! Pieniądze! Dobra. No to mogą płacić jednak go. No trudno. Lord Etton.
What huh?
No, po pierwsze... Zwierzęcy ząb.
What about
Czy możesz mi powiedzieć coś o tym?
Zoom.
Powiedzieć. Co robi zwierzęcy ząb w piwnicy na wino?
Da ba wo wo wo.
Wygląda na to, że ktoś go zgubił. Próbuje znaleźć właściciela.
Zoiteu.
Nie wiem, Eryk. Prawdopodobnie ktoś go to jest zainteresowany zwierzętami lub stworzeniami, że tak powiem. Dobra.
Ka bo.
Przyprawy. Słyszałem, do czego potrzebne są.
Zado.
Wasza wysokość, mogę wyjaśnić.
Day.
Pył wyroczni nie jest niebezpieczny. O ile wiem, ma on zastosowanie bardziej medyczne niż jakiekolwiek inne.
What day?
To tylko prosty sposób na zarabianie nieco złota.
Zado hui.
Nie ma znaczenia, czy sprzedajesz pył, czy nie, on i tak trafi do ludzi.
Zado wo nai.
Jeśli to my go sprzedajemy, to przynajmniej my czerpiemy zysk.
What
Po prostu przekaż go dalej i nie przejmuj się ludźmi, którzy go używają.
What
A tak poza tym mógłbyś bardzo mi pomóc w tej operacji.
Zo.
Ja w zamian zawsze będę do twoich usług.
Zoe.
Mam lokalizację w pobliżu wioski Baltois, która ma pewne problemy z miejscowymi.
What hey?
Wyślij agenta w tamtym kierunku, może będzie mógł nam pomóc.
What day?
Ponadto, jeśli wydarzy się coś niezwykłego, powinniśmy usłyszeć o tym pierwszy.
Zado.
Musimy mieć oko na innych sprzedawców.
Zado hui.
Jeśli któryś się tu zjawi, koniecznie kup paczkę lub dwie, będę mógł podwoić twoje zarobki.
What to see?
Jeśli będziesz dbać o moje interesy, ja na pewno będę dbać o twoje. Dam ci moich ludzi, złoto i zapasy.
Ach, no i to jest problem. Bo on ma dużo lepsze surowce, przynajmniej na razie, nie? Ma złoto. Ma armii więcej. Ale no gramy takiego bardziej moralnego króla, tak? W sensie, no... Nie zabijamy za bardzo, oszczędzamy. No i kurde... Olać ludzi. To jest takie, no... Nie, no nie zamierzam ci pomóc.
Oi.
Nie pomogę.
Zoi.
Nigdy nie mów nigdy.
Oi, doi.
Poczekaj, nie powiedziałeś nigdy, mimo wszystko wciąż jeszcze możesz zmienić zdanie.
Wa.
Posłuchaj.
Zo.
Dam ci coś ekstra za twój wysiłek.
Right day.
Do mojej oferty dwieście trzydzieści ludzi dorzucę moje ogary.
What are they?
To zabójcze procesyjne, radowia nie będą wiedzieć, co się w nich wydarzyło.
Za.
O i...
Zoi.
Chyba właśnie sobie przypomniałem coś z nocy, kiedy um- zmarł talys.
Zoi teu.
Na tym etapie byłem całkiem pijany, więc wszystko było trochę rozmazane.
Zado ui.
Ale widziałem kogoś w ogrodach tej nocy, kiedy wyszedłem.
What huh?
Podlewał ci kwiaty.
Ui dai.
Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, może się tam rozejrzyj.
Zoi.
Tak więc nie ma za co, wasza wysokość. Mm.
O. Zo. Bai. I wo wa.
Jest wojna, z pewnością mogliśmy wykorzystać jego ogary i armię w bitwie.
I bai bai.
Ale jak kuszący by nie był, handel pyłem może później podać problem.
I wai.
No właśnie. Jeśli zaczniemy pomóc Etonowi, możemy być pewni, że Lars Lurs anuluje swoją ofertę. Nie powinniśmy zezwalać na sprzedaż pyłu.
Ubkawa.
Bogowie jedni wiedzą, jakie spustoszenie spowoduje ta substancja w przyszłości.
Dabuwa.
Dokładnie. Lepiej nie ryzykować. Nie chcą, żeby potem ludzie przychodzili do mnie, płacząc, że stracili członków rodziny na rzecz tej trucizny.
Ubahe.
Naturalnie, wasza wysokość. W takim wypadku powinniśmy pomóc Lursowi w powstrzymaniu tego paskudnego interesu.
Baba ya wo.
Jak najszybciej wyślijcie generała do Kasek, aby zamknąć ten punkt sprzedaży, o którym mówił Lurs.
Baba.
A jeśli kiedykolwiek spotkamy kogoś handlującego pyłem, powinniśmy go na jakiś czas uwięzić, aby zniechęcić innych.
I wa wa.
Lurs z przyjemnością o tym usłyszy, więc po zrobieniu tego, o co prosił, powinniśmy go zaprosić. Okej. W następnym tygodniu będzie trzeba ogarnąć generała, ale to...
Koi wa ya.
Czy to nowy zwierzak, którego tam ukrywasz, kartofelku? Wasza wysokość, pozwól, że ci przedstawię DŹGACZ. O nie, nie, DŹGACZ.
Ipak
To jesz. O Jezu. DŹGACZ.
Ki.
Ishtelu uwe.
Już chciałem go nazwać Hansen, ale ta nazwa jest już zajęta.
Tanala.
Drugą opcją było nazwanie go Gniotek, ale nie wydaje mi się, żeby odstraszyło to wrogów. O mój Boże, żeby odstraszyło to wrogów.
Tiluratidi.
Pod spodem ma aksamitny, miękki brzuszek, który można by głaskać i ugniatać cały dzień.
Ha. Ekula.
A, ale na zewnątrz, na zewnątrz to zupełnie inna historia.
Alawi.
Jest przerażającym, zaciętym dźgaczem.
Niech będzie.
Uba.
Trzymaj kuja przy sobie, ale go nie zgub i niepokój się.
Kua.
To nie jest kuj. To dźgacz. Dźgacz ma misję. Wkrótce kogoś zadźga. O mój Boże, o nie, ona...
Iwa.
Przynajmniej będzie miała zajęcie?
Oya.
Oj, oby. Nie jestem pewien, czy to dobry pomysł, dokładnie. Dobra, wieśniak.
Ubatai.
Moja wioska została napadnięta przez bandytów.
Kabayo.
Zresztą jedne są bardziej bezwzględne niż którykolwiek, niż którykolwiek inni.
Kabatayo.
Były ofiary, zabili całą rodzinę.
Keboy.
Liczymy na pomoc waszego generała, wasza wysokość.
Yuba uba.
Powinniśmy pilnować tych bandytów, upewnić się, że radowia niech budują kolejnych posterunków.
Abai abai.
Jeśli są to lokalne bandy, powinniśmy się im pokazać, że nie ma tu miejsca na takie zachowanie. Problem w tym, że nie wziąłem generała.
Uba he. Oya. Oida.
Przygotujcie bitu i miejcie oczy otwarte, może nie pojawią się ponownie.
Kabo.
Czulibyśmy się bezpiecznie za armią. No ja walę. Chyba będzie trzeba... Kurde, no nie podoba mi się to, nie? Strasznie mi się to nie podoba. Będzie trzeba co, co tydzień generała ogarnąć. Ale ja nie będę miał na to pieniędzy. Yy, wioska w płomieniach. No jednym pomogliśmy, drugim nie daliśmy rady. No niestety, no. No tak, no, no szkoda mi szczerze, bardzo mi szkoda tego, nie? Ogrody na pewno, bo zapomnę później.
Hmm. Ibadabo.
Gdybym tylko miał pod ręką coś ostrego, cienkiego, by to podważyć.
We bai.
Miecz będzie tak gruby, to musi być coś mniejszego. Okej, czyli muszę coś znaleźć, żeby to podważyć.
Kuwa ya.
Okej. Hmm. Ale najpierw pogadamy w takim razie może. O! Igły.
I.
Mam nowy trop w śledztwie, mnie odwiedził. No, najpierw nowy trop.
Wadarabiwa.
Mm, znalazłem kilka wskazówek, które mogą nas doprowadzić do osoby, która stoi za śmiercią Talysa. Znalazłeś?
O.
To wszystko. Nieźle. E, Lord Otto mnie odwiedził.
Rabate baru.
E, handluje pyłem wyroczni i oczekuje mojej pomocy.
Abadeya.
Lord Lurs nie pochwala tego interesu, uważa, że to złe dla ludzi.
Doi baboy.
Obaj lordowie obiecali użyczyć nam swojej armii, jeśli im pomożemy, ale tak naprawdę to nie wiem, co o tym myśleć.
Aibo.
Eee, czy naprawdę uważasz, że jest to szkodliwe dla ludzi? Ma skutki uboczne.
Bakubai.
Eee, bez żadnego obostrzenia możemy mieć problemy. Nie mamy wystarczająco zasobów ani lekarzy, żeby poradzić sobie, jeśli coś pójdzie nie tak.
Wadadabo. Badubo.
A z drugiej strony może też być tak, że nic złego się nie stanie. Wiesz, słyszałam, że słudzy Boży go używają, więc nie może być niebezpieczny. Po wojnie z Radowem, jeśli coś pójdzie nie tak, zawsze możemy przestać wspierać.
Ubaiwa.
Jeśli chcesz jeszcze o czymś porozmawiać.
ダ ボボヤ。
No i ona zaś chce... Nie, ja postanowiłem... Ja nie wspieram Etana. Nie podoba mi się wizja ryzykowania tego, że ludzie na mnie się będą jeszcze bardziej obrażać.
Oi. Ka. Iba
O, to wydaje się być jakiś list. Zawiera mapę zamku, jest w nim napisane: znajdź wino w piwnicy.
Koi. Kabo.
Wymieszaj z siedmioma kroplami substancji z fiolki.
Oi.
Niech nikt cię nie zauważy.
Iba dabo.
Wygląda jak list z instrukcją dla tego, kto nalał truciznę do wina Talysa.
Iba wo.
Jest pięknie ozdobiony kwiatami.
Abadeya.
Zwykle nie ozdabiamy tak naszych listów, było to zbyt kosztowne.
Daba de baru.
Może te rysunki pozwolą nam wytropić osobę, która napisała ten list.
Oi. Kaboa. Oi. Oba. Oi. Daboa.
Okej. Powrotem lecimy do niej. Nowy trop.
Wadarabiwa.
List.
Dabu. Oi dapo.
Zawiera instrukcje dotyczące nalania trucizny do kieliszka wina oraz mapę naszego zamku.
Ibabu.
List wydaje się ozdobiony kwiatami, jak za dawnych czasów.
Dabu.
Jak możemy wyśledzić tego, kto ten list napisał? To bardzo ważny dowód, Eryku. Zapytaj generała, czy zna kogoś, kto zrobi list w ten sposób. Jeśli jest podstęp, dostępny, prawdopodobnie będzie na murach zamkowych.
Oi.
Ja walę wszystko z tym generałem, nie? Wszystko z tym generałem, a ja go zaś... Jak, jak zaś go nie wziąłem, nie? No oczywiście, że go nie ma, nie?
Daba wo wo wo.
Jak na złość nie wziąłem go i tak. Wioska spalona.
Ubai.
Hmm.
O.
Dobra, koniec, nie?
Dabo.
A. Lursa na razie nie, bo i tak jeszcze nikogo nie było. Jowana, bo złoto. Dobrze, że jest przypominajka w ogóle, bo nie wiedziałem szczerze. A dobrze, że jest coś takiego, bo bym zapomniał o tym, o tym teraz. No dobra, bierzemy tego generała. I co? trzydzieści. Myślę nad tym karnawałem. Ale to jest jednorazowe i tak. Dobra, no prawdopodobnie zostawimy to tak. Na razie koniec. Mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Jeśli tak, no to mam nadzieję, że wejdziecie też na inne. Jeśli nie widzieliście poprzednich, to na poprzednie. Jeśli jesteście zaciekawieni dalszą częścią, to do zobaczenia, usłyszenia za tydzień.